Drodzy widzowie, chcielibyśmy serdecznie zaprosić Was wszystkich na spektakl organizowany przez dzieci i młodzież parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa w Łańcucie. Przedstawienie oparte jest na dzienniczku świętej Faustyny Kowalskiej. Życzymy miłego odbioru i wielu wrażeń estetycznych. Zapraszamy.
Drodzy bracia i siostry, dorośli i dzieci. Rok 1993 od narodzenia Chrystusa w świecie przeżywamy i w roku tym okazję do wdzięczności mamy. Do wdzięczności za Polkę, siostrę Faustynę. Bóg wybrał i powołał tę polską dziewczynę. By pełniąc Jego wolę światu przypominała, że Bóg jest miłosierny. To zadanie miała. Mówiła o tym żyjąc i po śmierci woła. Jest ona niewątpliwie darem dla Kościoła, swojego zgromadzenia, Polski oraz świata. Materialnie uboga, duchowo bogata. Dziś w Rzymie za tę siostrę Bogu dziękujemy i błogosławioną ogłosić pragniemy. Zanim to jednak zrobię w imieniu Kościoła, spróbuję jej życiorys przybliżyć wam z koła. 1905 w tym roku się rodzi. Heleną nazywają ją rodzice młodzi. Wcześniej odczuwa w sercu powołanie Boże. Pytała więc rodziców, czy siostrą być może.
Helu, wracasz z pola?
Tak, wszystko zrobione. Krowy na pastwisku, grządki wyplewione.
No dobrze, córeczko, teraz spocznij sobie. Zaraz będzie obiad, już sałatkę robię. Co ty tak się wiercisz? Nie możesz usiedzieć.
Mamo, już od dawna chcę ci coś powiedzieć. Mamo, mam pragnienie, które w sercu noszę. Pozwólcie mi z tatą na to, o co proszę.
O co chodzi, Helu?
O coś, co w mej duszy jest od dni już wielu. Gdy byłam dziewczynką, coś odczułam w sercu. Mamo, ja nie chcę na ślubnym stać kobiercu. Mamusiu, ja to tak wyraźnie czuję, że Jezus mnie pociąga, kocha, powołuje.
Helu, co ty mówisz? Gdzie cię powołuje?
Mamo, ja tylko powiedzieć próbuję, że chcę tak bardzo wstąpić do zakonu i żyć nim dla Jezusa do samego zgonu.
Dziecko, do zakonu? Ty? Młoda dziewczyna?
Ojej, serce kłuje i boleć zaczyna.
Pochwalony Pan Jezus, witajcie me panie. Przyniosłem grzybów koszyk, prawdziwki kanie. A co to za miny? Coście takie blade? Jestem głodny. Hela, podaj chleb i marmoladę. No mówcie, o co chodzi, bo jak na was patrzę, to mnie dreszcz przechodzi. Hela, powiesz w końcu, czemu matka blada?
Zgadniesz, kiedy tobie też pytanie zada.
Hela, mów, że w końcu, bo się niepokoję.
Tato, usiądź może.
Mów, a ja postoję.
Tato, kiedy byłam malutką dziewczyną.
Czemu łzy ci dziecko po policzkach płyną?
Tato, ja w duszy powołanie czuję. Daj iść do zakonu. Niech chociaż spróbuję.
Jak to do zakonu? Nigdy! Nie ma mowy! Wybij sobie te pomysły z głowy. Nie po tą córkę chował poprzez całe lata, żeby teraz pusta była chata. Rąk nam do roboty trzeba w polu, w domu. Córki mej nie oddam, zwłaszcza do zakonu.
Ale tato...
Nie! Żadnego zakonu! Zostajesz w chałupie.
Helu, co się dzieje? Czemu takie krzyki? Byłam w polu i liczyłam tyki. Ojciec z domu wypadł jako osa zula. Matka w progu płacze, nasz brat ją przytula, więc przybiegłam szybko. Co się dzieje? Hela! Czemu matka płacze? Ojciec drzwiami szczela.
Prosiłam, by mi do zakonu wstąpić pozwolili.
I co, nie ma zgody?
Nie ma. Odmówili. Co ja teraz zrobię? Ja bym pójść tak chciała.
Nie pozwolą? Zostać tu będziesz musiała. Ale się nie przejmuj. Pójdziemy do Łodzi. W mieście na zabawy wielu chłopców chodzi. Poznasz kogoś, Helu, szczerze go pokochasz i będzie się cieszyć tak, jak teraz szlochasz.
No nie wiem.
W sobotę wieczorem, siostrzyczko, jedziemy. A teraz chodź, jakąś ci sukienkę na tańce znajdziemy.
Może i masz rację. Skoro nijak nie mogę wstąpić do zakonu, to może będę żoną, matką, panią domu.
Helu, zobacz, ile tutaj tańczy ludzi. Zew tancerki już się we mnie budzi.
Idziemy tańczyć?
Nie tak szybko. Helu, widzisz chłopców koło?
Widzę. I to wielu.
Właśnie. Teraz usiądziemy i cierpliwie czekać na chłopców będziemy.
Jak to?
Zaufaj mi, dziewczyno. Wiem dobrze, co robię. A teraz usiądźmy. Pogadamy sobie.
Hej, Stefan. Tam, ławka pod ścianą. Te dziewczyny tam długo nie zostaną.
Widzę, widzę, po prostu ślicznoty. Od razu do tańca nabrałem ochoty.
Ja taniec to sprawę od razu zajmuję.
A zatem ja panią z lewej zaprosić spróbuję.
Przepraszam najmocniej, że wkraczam w rozmowę, lecz właśnie z kolegą zachodzimy w głowę, że mazoweczki dwie śliczne istoty zatańczyć z nami nie mają ochoty.
Właśnie, muzyka tak wspaniale leci. Pogoda wyborna, księżyc cudnie świeci. Szkoda tak siedzieć samotnie przy ścianie. Czy do tańca prosić można, drogie panie?
Noga mnie troszeczkę boli.
Będziemy uważać i tańczyć powoli.
A co jeśli panu w tańcu upadnę?
Pani nie opuszcza do skarby świata żadne. A jeśli będzie trzeba, to dla pani zdobędę choćby gwiazdkę z nieba.
A jeśli... Pan sobie żartuje.
Niech pani chociaż zatańczyć spróbuje.
Jak długo jeszcze mnie będziesz zwodziła? Ile cię cierpiał będę, córko moja miła?
Przepraszam.
Wszystko w porządku? Może pani chora? Może jakoś pomóc zawołać doktora?
Nie trzeba, przepraszam, tylko głowa boli. Muszę się już zbierać do domu powoli.
Przepraszam. Helu, gdzie ty idziesz? Już do domu wracasz? Czemu nam zabawę tak okropnie skracasz? Ja chcę jeszcze tańczyć. Wracaj do zabawy.
Nie wracam do domu. Mam poważne sprawy.
Jakie sprawy? Gdzie idziesz?
Nie wiem, do Warszawy?
A co z rodzicami? Wyjedziesz bez słowa?
Przepraszam, siostrzyczko, lecz tak mnie boli głowa. Przeproś rodziców i uściśnij szczerze. Oni mi przebaczą, ja w to mocno wierzę. Nie wiem, gdzie pójdę, lecz wstąpię do zakonu. Dziękuję za wszystko. Wróć sama do domu.
Helu, o co chodzi? Zrozumieć nie umiem.
Nie szkodzi. Wystarczy, że ja to rozumiem.
Czy jeszcze cię kiedyś, Helenko, zobaczę?
Nie płacz, siostrzyczko.
To proszę, nie płaczę.
Wierzę w to mocno, że Bóg mnie powołuje, a skoro woła, to i pokieruje. Już czas, iść muszę. Siostro, do widzenia.
Idź, skoro musisz. I do zobaczenia.
Wiele zniosła Helena i wiele znieść miała. Nie przyjęto jej nigdzie, gdzie tylko pukała. Lecz Bóg ją poprowadził i wreszcie trafiła do zakonu, w którym to swe życie spędziła. Chwaląc Boga modlitwą, pracą i cierpieniem, dobroci i miłosierdzia Bożego szerzeniem. Bóg jej łaski nie szczędził, dawał objawienia i żądał od niej czynu, swej woli spełnienia.
Chciał, by namalowała obraz podpisany Jezu Ufam Tobie, rozpropagowany. Chciał, by do miłosierdzia koronki uczyła, by codziennie 15. godzinę uczciła, aby o miłosierdzia się święto starała. Ona była posłuszna, bo Boga kochała.
Jezu, jakże mam spełnić Twą wolę samotnie? Ty się ukazywałeś mym oczom wielokrotnie. Lecz czy Twoja obecność, słowa, objawienia, czy to jest, Jezu, prawda, czy to nie złudzenia?
Nie bój się, córko moja, nie dopuszczę błędu. Dam ci pomoc widzialną, ufaj mu bez względu na wszystko. To mój sługa, on ci dopomoże wypełnić moją wolę, bądź szczera, trwaj w pokorze.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech ksiądz wysłucha, proszę, wyznania mojego, bo zanim wyznam szczerze swoje grzechy, proszę księdza o pomoc i słowa pociechy.
Jak się siostra nazywa?
Siostra Faustyna.
Niechże siostra spokojnie swój spowiedź zaczyna.
Działo się to wieczorem, kiedy byłam w celi i ujrzałam Jezusa odzianego w bieli. Rękę on miał wzniesioną do błogosławieństwa, jakby chciał uwolnić z grzechów i przekleństwa. Druga ręka na piersi, serca dotykała i na sercu skraj szaty lekko uchylała. Spod szaty uchylonej jasne wychodziły dwa promienie, co ciemność blaskiem rozjaśniły. Pierwszy z nich był czerwony, jak krwawiąca rana, drugi zaś był tak blady, jak woda źródlana. Tak przejęta bojaźnią i wielką radością, spoglądałam w milczeniu na Pana z miłością. Po chwili Pan powiedział:
Wymaluj mi, dziecię, obraz, co będzie czczony w Polsce i na świecie. I niechaj ten wizerunek będzie podpisany tak. Jezu, ufam Tobie i niech będzie znany. Najpierw wy w swej kaplicy czcić go będziecie, a później, tego pragnę, będzie czczony w świecie. Kto czcić ten obraz będzie, na pewno nie zginie, zwycięży nieprzyjaciół, klęska go ominie. Szczególnie gdy śmierć przyjdzie, ja, Bóg doskonały, tej duszy chronić będę jako swojej chwały.
Cóż, tego doświadczyłam i to mówię szczerze. Czy ksiądz me słowa wierzy?
Nieważne, czy wierzę, lecz to sprawa boska, czy tylko złudzenia, czy to gra twej wyobraźni, też objawienia, to zbadać się to trzeba. Niech siostra spisuje w dzienniczku objawienia, które otrzymuje. Umie siostra malować?
Za żadne świata skarby. Nie miałam nigdy w ręku pędzla ani farby.
A zatem, jeśli siostra na to pozwoli, Będę szukał dobrego malarza powoli, który według wskazówek obraz namaluje, a siostra mu je poda, pracę pokieruje. Tymczasem żałuj szczerze ze swe przewinienia i przyjmij z wiarą w sercu łaskę rozgrzeszenia. Bóg Ojciec miłosierdzia, który pojednał świat ze sobą.
Ksiądz ów znalazł malarza i odtąd zaczyna co tydzień do pracowni chodzić Faustyna. Za przełożonych zgodą wskazówki podaje i tak w kilka miesięcy obraz ten powstaje.
Puk, puk, to ja, ksiądz Michał.
Tak wiem, głos ojca zdradza. Jaka to sprawa dziś księdza sprowadza?
Malarz Kazimirowski już kończy swą pracę. Chodźmy obejrzeć obraz i uścić płacę.
Miejmy wielką nadzieję, że dziś się spodoba. Ostatnio był za ciemny, złe promienie oba. Słyszałam, jak jej słuchał, zdradzał to swą miną, że łatwa dlań nie była praca z Faustyną.
Jeśli ona piękno Jezusa oglądała, piękna tego w obrazie pewnie mniej wiedziała.
Cóż, Faustyno, po obraz idziemy.
Czyli jest już gotowy?
Zaraz się dowiemy.
Proszę śmiało, otwarte.
Witaj, Eugeniuszu.
Widzę, że ma wiadomość dotarła do twych uszu.
Cieszę się, że już koniec pracy nad obrazem.
Mam nadzieję, że dobry będzie już tym razem, bo ostatnio się siostrze nic nie podobało. Tu czerwieni za dużo, tu czerni za mało. To Pan Jezus nie taki, jakiego widziała. Ostatnio mnie łapała już gorączka biała. Wszak robiłem, co mogłem, wskazówek słuchałem, już na wyżyny kunsztu się księże wzbijałem. A kiedy siostra okiem na obraz rzuciła, to ma mistrzowska praca do poprawek była. Cóż, wizje artystyczne z bólem odpuściłem, a poprawki pokornie z siostrą nanosiłem.
Dziękuję, Eugeniuszu, doceniam twą pracę. Za wysiłek i pomoc zaraz ci zapłacę. A siostra Faustyna chciała tylko tego, byś namalował Pana jak najpiękniejszego.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia.
Szczęść Boże siostrom księdzu.
Z Bogiem, do widzenia.
Jezu, wracam z pracowni, gdzie z Twojego życzenia. Obraz jest malowany, bliski ukończenia. Ach Jezu, gdym go ujrzała, pomnę o Twojej piękności, tom smutku w sercu doznała, nie widząc doskonałości. Ach Jezu, kto wymaluje piękność, co jest w Twojej osobie? Płaczę i smutek dziś czuję i żalę się, Panie, Tobie. Obraz nie jest tak piękny, jak jest Twa osoba. A Tobie, powiedz, Panie, obraz się podoba?
Nie pędzel i nie farba są jego wartością, lecz łaska moja wielka wraz z moją miłością. Spojrzenie me z obrazu jest jako wzrok z krzyża. Biednych grzeszników szuka i do Boga zbliża.
Panie, spowiednik prosił, bym się zapytała, co znaczą te promienie, i odpowiedź dała.
Blady promień to woda, co usprawiedliwia dusze grzechem splamione, a krew je ożywia. Te promienie wychodzą z miłosierdzia mego, z serca konającego, włócznią przebitego. One to osłaniają przed Bożym karaniem, osłaniają przed słusznym Ojca zagniewaniem. Szczęśliwy, kto w ich cieniu żyć będzie wśród ludzi, on przed sprawiedliwością miłosierdzie wzbudzi. Nie zaspokoi nigdy ludzkość serca swego, dokąd się nie zwróci do miłosierdzia mego. Miłosierne mam serce, ja nie chcę karania, od swoich stworzeń, córko, pragnę zaufania. Niech się nie boją zbliżyć grzechem obciążeni, a przez me miłosierdzie będą odkupieni. Jeśli mi zaufają, oddadzą swe grzechy, ja im je przebaczę, dam morze pociechy. I wiedz to, Faustyno, córka moja droga, że miłosierdzie jest to największa cecha Boga.
Dla tak bolesnej męki, Ojcze, Syna Twego, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla tak bolesnej męki, Ojcze, Syna Twego, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Patrz, zadziwia mnie bardzo ta młoda dziewczyna.
Mnie też często zadziwia siostra Faustyna. Popatrz na jak wygląda, jak rozpromieniona. Myślałam, że na furcie będzie nam znudzona. Tymczasem ją zastaje jak skowronka wiosną. Rumianą, z oczu błyskiem i buzią radosną. Ja nigdy nie słyszałam, żeby narzekała i raczej od prac ciężkich się nie uchylała.
Pamiętam, jak raz jeden siostrę pomówiono, dobre imię zszargano, boleśnie skrzywdzono. Widziałam, jak cierpiała, jak ją to kosztuje, gdy dobra dla oprawcy szczerze być próbuje.
I była, też pamiętam tamtą sytuację. Cierpiała i milczała, chociaż miała rację. Spójrz tylko, jak się modli, jaka jest skupiona.
Lecz mówią niektórzy, że jest nawiedzona, że jakieś objawienia, wizje, słyszy głosy. Słyszałam, od tych wieści dęba stają włosy. Myślisz, że to jest prawda, że ma objawienia? Czy może jest chora, a wizje to złudzenia?
Nie wiem, siostro, tego, lecz wiem kilka rzeczy, którym nikt poważny raczej nie zaprzeczy. Ja wiem, że jest uczynna i obowiązkowa, że pamięta o chorych, pomagać gotowa, że zawsze dobre słowo ma dla sióstr i braci, że ona się codziennie duchowo bogaci, że modli się w skupieniu i z wiarą i szczerze, i że się za nas modli, ja w to siostro wierzę. A czy ma objawienie, niech już Kościół bada. Nam sądzić Faustyny siostro nie wypada.
Rzekomo jakąś koronkę jej Jezus nauczył.
Nikt tego nie potwierdził ani nie wykluczył. Niech jej siostra nie sądzi i ma to na względzie, że kto wie, może ona kiedyś świętą będzie. Jak jej teraz święta, mówią prawie z złością, tak kiedyś mówić będą święta, lecz z miłością. Chodźmy stąd, siostro, szybko, nim nas zauważy. Niech ją Pan tu na furcie łaską swoją darzy.
Powiedz, córko, ludziom, niech słyszy kto może, że żądam, aby czcili miłosierdzie Boże, a jeśli im przez Ciebie dam żądania moje, to czyż nie winno najpierw ufać serce Twoje? Żądam czynów z miłości, miłosiernych czynów wobec potrzebujących mych córek i synów. Podam Ci trzy sposoby, one Ci pomogą. Czynić to miłosierdzie, iść miłości drogą. Czyn jest pierwszym sposobem, a drugim jest słowo. Modlitwa sposób trzeci, te trzy są osnową. W tych stopniach trzech jest pełnia, w ten sposób mnie sławisz. Dajesz dowód miłości, czcisz i błogosławisz. Chcę, by po Wielkanocy święto obchodzono, miłosierdzia mojego, by je uchwalono. Obraz ten ma przypomnieć wam żądania Boże, bo wiara bez uczynków nic wam nie pomoże.
Dobrze, Jezu, mój Panie, będę Ci posłuszna. Dla mych sióstr i mych braci będę wielkoduszna. Chcę przez czyn i modlitwę, i także przez słowa czynić miłosierdzie i być na to gotowa.
Faustynko, co robisz? Pewnie czas się dłuży, jak każdej zresztą siostrze, co na furcie służy. Przyniosłam ci herbaty, żebyś się napiła i swoje wątłe siły trochę pokrzepiła. Czy wszystko dobrze, siostro? Pewnie się tu nudzi.
Dziękuję za herbatę. Podejmuję ludzi, co do klasztoru sprawy załatwić przychodzą. Pytają, proszą o coś, a kiedy odchodzą i kiedy chwila cicha na furcie nastaje, wtedy w mym sercu sama z Jezusem przystaję.
Dobrze mi to słyszeć.
Narzekać nie mogę.
Siostro, mam małą prośbę. Zmyj później podłogę, bo widzę, że dziś dużo naniesione błota, jakby tu z poligonu wracała piechota. Zimny dziś dzień i pada, żal tego chłopaka.
Jakiego chłopaka, siostro?
Tam stoi i przemaka. Wychudzony, obdarty, może złodziej jaki. Ostrożnie trzeba, siostro, z wszystkimi żebraki. Ciężko dzisiaj odróżnić dobrego od oszusta. Muszę wracać do siebie. Ojej, jest już 6:00. Zaraz trzeba wychodzić z matką do lekarza. A ciebie proszę, siostro, niech siostra uważa.
Przepraszam, że zakłócam siostry pilne sprawy. Czy mógłbym prosić o troszeczkę strawy? Cokolwiek gorącego, dużo mi nie trzeba. A jeśli nie, to siostro, choć suchego chleba. Jeśli można, proszę. A jeśli nie, to siostro, już się stąd wynoszę.
Panie, Ty mówiłeś, że Tobie samemu robię to, co uczynię swojemu bliźniemu. Ty jesteś dla nas dobry, Ty niebiański chlebie. Obejdę się z nim tak, jakbym podjęła Ciebie.
Niech pan usiądzie tutaj, ogrzać się spróbuje. Ja tymczasem jedzenie jakieś przygotuję.
Patrz, na tą Faustynę chyba nie ma rady. Znów przy furcie siedzą nieznajome dziady.
Zostaw ją, proszę siostro, mamy pozwolenie. Może ubogim dawać pomoc i jedzenie.
Proszę, oto gorąca zupa jarzynowa. Zrobiłam trochę chleba, proszę, już gotowa.
Do uszu moich, córko, doszedł głos ubogich, przez ludzi pogardzonych, memu sercu drogich. Każdy z nich, gdy od furty oddala się, sławi dobroć Twą, a Boga z serca błogosławi. Dlatego, dziecko, zszedłem z nieba, z tronu swego, by skosztować owocu miłosierdzia Twego. Mówię to, by Twe serce jasno to poznało, że to, co dzisiaj zaszło, mi się podobało. Powiedz to duszom, córko, że jeśli kto skąpi miłosierdzia, na sądzie sam go nie dostąpi. Że przede mną ma wartość miłosierdzie ducha. Każdy, kto miłosiernie biedom innych radzi, w sobie potężne skarby na wieczność gromadzi. Zapisz to w dzienniczku, mój wierny przyjacielu, on będzie na pociechę dusz w kościele wielu.
Faustynko, mów do mnie, powiedz, co się stało.
Nie wiem, matko, po prostu tak coś zabolało. Sił mi brakło, upadłam. Tak mnie boli głowa. Jeśli to Pan mnie woła, to jestem gotowa, by się z Nim połączyć. Jego kocham szczerze. Chcę pełnić Jego wolę. Ufam Mu i wierzę.
Faustynko, spokojnie, tu najbliższa sala. Tu odpoczniesz, a zaraz jedziemy do szpitala.
5 października, rok przed II wojną, zawołał Bóg do siebie tę duszę spokojną.
Bóg dał nam Faustynę w miłosierdzia darze. Kościół dziś ją wynosi w świecie na ołtarze. I uznaje jej świętość, a Bogu dziękuję, że losami świata z miłością kieruje. To w miłosierdziu Bożym jest uspokojenie, nadzieja dla świata, serca ukojenie. Pozdrawiam Cię, nasza siostro, siostro Faustyno, miłosierdzia proroku i polska dziewczyno. Dziś już przy tronie Bożym łaski nam wypraszaj, nieustannie miłość Bożą nam ogłaszaj. Na koniec jako papież proszę Was w pokorze, uczcijcie razem ze mną miłosierdzie Boże. Amen.